Nasz kolejny film przedstawia zabieg laserem frakcyjnym ablacyjnym, znanym też pod nazwą laser C O dwa. Laser ten ma za zadanie dostarczyć ogromną ilość energii, która spowoduje, że woda w komórkach zostanie zagotowana, odparowana, a przez to komórki zostaną zniszczone. Zniszczenie to spowoduje, że komórki otaczające te miejsca będą bardzo silnie pobudzone do procesów naprawczych, wydzielą całą masę substancji aktywnych, które spowodują, że składniki skóry zaczną być intensywnie produkowane, a tymi składnikami są między innymi kolagen i elastyna. Kolagen, którego ubywa nam z wiekiem, który jest nam bardzo potrzebny, aby skóra była napięta, jędrna, żeby miała odpowiednią gęstość, grubość, co wpływa na owal twarzy opierający się procesom grawitacji. Po wywiadzie z klientką, który przy tym zabiegu jest bardzo istotny, dlatego że zabiegi laserem mają szereg przeciwwskazań, bardzo ważne jest, aby klientka nie miała opalonej skóry, aby nie przyjmowała leków, które mają działanie fotouczulające, nie piła ziół, które również mogą mieć takie działanie. I tak przygotowana klientka po wykluczeniu przeciwwskazań, oczywiście klasyczny demakijaż wykonujemy, dezynfekujemy skórę. Laser ustawiamy w zależności od potrzeb skóry. Czy skóra młodsza, czy skóra bardziej dojrzała, jak znaczące są na niej zmiany, czy to są zmarszczki, czy już może głębsze bruzdy, w zależności od tego, czy są przebarwienia, a także jaka jest jędrność i grubość skóry. Zabieg rozpoczynamy od czoła i kolejnymi uderzeniami schodzimy w dół twarzy. Zabieg określany jest przez klientki jako nieprzyjemny, ale nie można go zaliczyć do zabiegów bolesnych. Po zabiegu skóra jest zaczerwieniona, jest pocięta taką drobną siateczką mikrokanalików, które po dniu lub dwóch zaczynają brązowieć i stopniowo się złuszczać. To złuszczanie to właśnie ablacja. I to największa zaleta tego lasera, ponieważ po zejściu tych drobnych zmian skóra jest już wygładzona, ale to nie jest ostateczny efekt zabiegu. Skóra po zabiegu intensywnie pracuje przez trzy miesiące i po trzech miesiącach widać ten efekt wow, który bardzo często klientki podkreślają, a cały proces regeneracji skóry po zabiegu trwa sześć miesięcy. Zabiegi najlepiej wykonywać w odstępach cztero-pięciotygodniowych i wskazane jest wykonanie trzech zabiegów, które powodują totalną rekonstrukcję skóry.